Witam Państwa w imieniu Stowarzyszenia Prawo na Drodze. Do naszego stowarzyszenia napływa wiele skarg od kierowców, którzy twierdzą, że próbowano wmówić im jazdę z prędkością przekraczającą dozwoloną na danym odcinku. Szczególnie wiele skarg napływa na pomiary dokonane przy pomocy ręcznego miernika prędkości Iskra jeden. To jest ten oto właśnie policyjny radar Iskra jeden, który trafił w nasze ręce i postanowiliśmy dla Państwa przeprowadzić testy tego urządzenia w normalnym ruchu drogowym. Jak zapewne znacie z materiałów medialnych, policja też przeprowadziła testy w momencie, kiedy pojawiły się pierwsze obiekcje co do urządzenia, ale badania te zostały przeprowadzone w warunkach laboratoryjnych, na płycie lotniska z użyciem dwóch pojazdów, które zachowywały się tak, aby te pomiary potwierdziły tezę policyjną, że to urządzenie działa poprawnie. My postanowiliśmy zbadać, jak to urządzenie zachowuje się w warunkach normalnego ruchu drogowego. Za chwilę udamy się na pobliskie drogi, aby dokonać kilka pomiarów, które zarejestrujemy, a co nam wyszło, zapraszamy Państwa do obejrzenia w tym materiale.
I brak pomiaru. O proszę, imię osiemdziesiąt pięć.
O, się, ale przyspieszył z czterdziestu sześciu do osiemdziesięciu pięciu.
Bo to jest Formuła jeden, proszę pana.
Ile pan jechał?
Eee, czterdzieści pięć kilometrów.
Nie, nie, proszę pana, osiemdziesiąt kilometrów na godzinę.
A może być tego.
To jest pana prędkość.
To, to, to jest wasza technologia!
Pan, pan ma tylko, pan ma tylko dwie передачі, to dwie, to jest samochód, to jest samochód i tylko nie jedzie.
Sztraf budżet! Sztraf budżet!
Jak nie może?
U was dzięki są?
No, jaki silnik, silnik jeden dwa litry, to co on może jechać? Szybsze pięćdziesiąt kilometrów nie może.
On nawet jak się zatrzymuje, to jedzie osiemdziesiąt na godzinę.
O, to co?
To jeszcze raz zapytam pana uczciwie, ile pan miał na liczniku?
czterdzieści pięć kilometrów.
Nie dogadasz się z takim. <laughs>
pięćdziesiąt cztery dziewięć, niezmienna prędkość. pięćdziesiąt cztery dziewięć, pięćdziesiąt cztery dziewięć.
osiemdziesiąt osiem, rewelacja, mamy zrobione.
I zatrzymujemy się przy Iskrze.
Zrobiliśmy. Git!
I ile mieliśmy?
osiemdziesiąt osiem.
pięćdziesiąt cztery dziewięć. Tyle wskazuje G P S.
osiemdziesiąt osiem zatrzymany pomiar na Iskrze.
No ale na szczęście jeszcze prawa jazdy kierowca nie stracił, gdyby tu był teren zabudowany.
Montujcie, montujcie kojota i, i rura jeszcze z trzy razy.
Ale tam pan idzie, tam pan odda temu panu, bo tam pan policjant idzie.
Nie ma problemu, możemy dziesięć razy jeździć.
Prawo jazdy.
czterdzieści cztery jeden, wskazania G P S-u są stabilne.
Kolejny pomiar czterdzieści cztery, czterdzieści pięć, czterdzieści trzy,
czterdzieści trzy dwa, czterdzieści trzy dwa, czterdzieści trzy dwa, Cały czas czterdzieści trzy i dwa i zbliżamy się do miejsca pomiaru.
sto osiem! Pan już stracił prawo jazdy w zabudowanym. No, teraz mierzy poprawnie.
czterdzieści trzy i dwa i zatrzymujemy się przy radarze i pytamy, z jaką prędkością jechaliśmy.
Proszę pana, dlaczego pan się porusza z prędkością stu osiem kilometrów na godzinę w obszarze zabudowanym? Poproszę pana prawo jazdy, pan już go nie zobaczy.
Ja niestety, znaczy prawdę powiedziawszy, piszę w takim razie do Amerykanów z G P S-u, bo według nich jechaliśmy czterdzieści trzy i dwie dziesiąte.
Przez najbliższe trzy miesiące. Proszę pana, ale według mnie rosyjska technologia jest lepsza od amerykańskiej, a pan to jakimś jest szpiegiem amerykańskim według mnie.
Widocznie, żeby wskazywać poprawnie, to ten telefon powinien korzystać z systemu GLONASS.
O tak, wtedy prędkość byłaby z pewnością poprawna i zgadzałaby się z pomiarem urządzenia do pomiaru prędkości.
Fantastyczne wskazanie. I zaczniemy mierzyć prędkość pojazdów odjeżdżających. Tu może kojot, żeby też wskazywał, z jaką prędkością jedziemy. No i zaczynamy pomiary. Proszę bardzo, kojot pokazuje osiemdziesiąt pięć, pojazd odjeżdżający podobno jedzie sto pięć.
sto pięć.
I zaczynamy kolejną partię pomiarów.
sto pięć ci podało.
sto pięć już Iskra zmierzyła. sto sześćdziesiąt trzy! Proszę Państwa, sto sześćdziesiąt trzy kilometry, panie profesorze, bardzo gratuluję.
Ale sto sześćdziesiąt trzy. sto sześćdziesiąt trzy.
sto sześćdziesiąt trzy! I kolejny, zaczniemy z pomiary.
osiemdziesiąt dwa Kojot pokazuje. To jest przepiękne. osiemdziesiąt trzy, dziewięćdziesiąt trzy, osiemdziesiąt dwa, dziesięć przekłamania zrobił.
dziewięćdziesiąt trzy.
Jeszcze nie widzę cię.
A jakiś to chyba jego światło.
Już teraz światła masz na górze włączone. Dobra, yy, dawaj mu światła.
I proszę Państwa, kolejny test.
Dobra.
Przyspieszamy do prędkości około czterdziestu kilometrów na godzinę.
dziewięćdziesiąt masz.
O, dziewięćdziesiąt!
Kojot tutaj wskazuje.
Pięknie.
czterdziestką jedziemy w tej chwili, jak widać.
dziewięćdziesiąt, dziewięćdziesiąt.
Mijamy punkt pomiaru. I cały czas, jak widać, jechaliśmy czterdzieści i czterdzieści jeden kilometrów na godzinę.
Zaraz no gdzieś za pięćset sześćset metrów jedzie pozadu, o, z tyłu.
No i tak. Bardzo nas będzie interesowało w takim razie. Proszę zobaczyć, to jest lusterko wsteczne. Na razie
Gdzieś, gdzieś tam powinien jechać ciężarowy samochód.
nic nie widać.
Nie, ja от тепер teraz, teraz, teraz widać.
Tak, tak.
Widać można, bo, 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 щоб zobaczyli, co
Widać w tej chwili. O, pojawił się.
через jakie ile metrów był, to jechał через dziesięć, piętnaście, piętnaście sekund.
Uwaga, podjeżdżamy.
Próba numer dwa.
Dzień dobry, z jaką prędkością jechaliśmy?
Pan miał na prędkość pomiaru? Miał pan prędkość osiemdziesiąt dziewięć kilometrów na godzinę.
No teraz.
Nie, proszę pana, czterdzieści jeden maksymalnie, G P S się nie myli. To jest amerykańska technologia.
Pana Iskra się nie myli. Iskra zlegalizowana przez Urząd Miar, e, oczywiście rosyjska.
A Iskra to, przepraszam, jaka technologia? A to z rosyjską nie dyskutuję.
Oczywiście.
Ale polska upartość urzędników.
O tak.
Upór. Polski upór urzędników.
Instrukcja Iskry jeden podaje, że urządzenie dokona pomiaru najszybszego obiektu pod warunkiem, że ten jest o cztery kilometry szybszy od obiektu, który znajduje się obok niego. Czyli instrukcja w sposób jasny i klarowny potwierdza, że urządzenie nie identyfikuje pojazdu, którego prędkość zmierzyła, dlatego że to osoba mierząca powinna mieć całkowitą pewność o trafnej wizualnej ocenie. W naszym teście prezentujemy widok z lotu ptaka, aby nie było wątpliwości, że pojazd ciężarowy porusza się w znacznej odległości od pojazdu, którego prędkość próbowaliśmy zmierzyć. Policjant dokonujący pomiaru może nawet nie widzieć kolejnych samochodów, co przedstawiliśmy w pierwszej, w pierwszej części materiału. W takich sytuacjach ukarany mandatem zostaje kierujący, który nie popełnił wykroczenia.
To
Dawać, dawać, bo to oni.
idzie.
Proszę Państwa, kolejny test.
trzydzieści jeden, osiemdziesiąt dziewięć, osiemdziesiąt dziewięć, dziewięćdziesiąt, czterdzieści cztery, czterdzieści cztery, czterdzieści cztery, osiemdziesiąt dziewięć, czterdzieści.
Tu widać wskazania kojota. Jedziemy. Mijamy punkt pomiarowy.
Udało się. I mamy właściwy pojazd. Dokładnie tak. Mamy właściwy pojazd, który jedzie dziewięćdziesiąt kilometrów na, na godzinę.
Trzeba пропустити ciężarowego. Zaraz проїде. Ciężarowy samochód z prawej strony, jaki jechał podale za trzysta, czterysta metrów. Zaraz zobaczymy, można, o, widać. Jest, tak, jest.
Widać.
I tak.
Bajka wyszła?
Re- rewelacja.
E, poważne państwo, chcemy
Ile
Poważne
popytać, ile
jechaliśmy?
państwo, chcemy
Ile
jechaliśmy.
popytać, ile
jechaliśmy?
E, ile pan
jechaliśmy.
Pan jechał maksymalna prędkość
jechał?
Pan jechał maksymalną prędkość czterdzieści trzy kilometry, to było maksymalne, jak pokazało się na spidometrze.
czterdzieści trzy kilometry, to było maksymalne, jak pokazało się na spidometrze.
Tak i na
Dobra, dobra, w dziewięćdziesiąt.
Proszę pana, przyrząd policyjny Iskra jeden pokazywała prędkość dziewięćdziesiąt kilometrów na godzinę. Pana prędkość.
Proszę prawo jazdy, proszę nie dyskutować.
Уважаемый полицай, то trzeba wykинуть to прибора wszystko na śmietnik.
Niestety nie pozostaje nic nam innego.
Co to, co to, co to za pokazania?
Czemu?
Pan jechał, zaraz będzie potwierdzenie po G P S tracker, wszystko i będzie potwierdzenie.
Dobra, zróbcie to samo miejsce.
Powiem ci, co się robi w tym momencie.
Próba numer trzy, to samo, rewelacja.
Jedynka i zwiewamy! Tak.
<laughs>
Zakończyliśmy testy w ruchu drogowym urządzenia Iskra jeden. Dokonane przez nas badania wykazały, że jest to urządzenie wysoce zawodne, wysoce podatne na zakłócenia, a pomiary dokonane za pomocą Iskry jeden nie mogą być podstawą do karania obywateli za rzekome wykroczenia popełnione w ruchu drogowym. Dziękujemy za obejrzenie naszego materiału.